Siedzę sobie, znaczy chodzę teraz, schizuję, jem wafelka, słucham trochę radia, ale przede wszystkim wpadłem na takie coś. Bo nie muszę chyba nikomu tłumaczyć i zapewne wiecie, że wśród Ukraińców, którzy przyjechali do Polski, jest taki, no niepisany obyczaj, że no, że jednak, żeby Ukrainki nie zaraz tutaj nie wychodziły za Polaków, tylko żeby się trzymały w obrębie ich społeczności, a nie, że zaraz poznała jakiegoś Polaka, o, to już tam Polak dla niej ważniejszy niż to, że jest Ukrainką. No nie jest to wspierane, nie są wspierane mieszane małżeństwa, delikatnie mówiąc, przez ukraińską społeczność. A z drugiej strony, kiedy załogi... Bo no, no nie ukrywajmy, jest na Ukrainie jest takie postrzeganie Polaków jako gorszych, że Ukrainiec to jest prawdziwy Słowianin, dobry, mężny, silny, a Polak? Polak pracuje dla Niemca, jest taki jakiś niemrawy, taki rozcieńczony Słowianin. Niemcy coś im zrobili. Takie postrzeganie jako gorszych, o niewarci ukraińskich kobiet, no jest takie coś. Więc jest takie postrzeganie trochę jako podludzi, że Polak to taki gorszy. Ale jak załogi polskich czołgów nie chciały jechać na Ukrainę, to oburzenie. Czemu, czemu Polacy to wy tacy? Czyli co? To czemu wy, podludzie, nie chcecie przyjeżdżać za nas ginąć? Widzicie, jakie to jest bez sensu? Gdyby było równe traktowanie, można by mieć te pretensje. A tak, z jednej strony traktowanie, o, wy gorsi, wy gorsi Słowianie, tak jak podludzie wobec nas. Czemu wy, podludzie, nie chcecie tu przyjeżdżać za nas zginąć? Jak my was traktujemy i postrzegamy? No więc do kogo pretensje? Może najpierw do tych, co pozwolili takiej ideologii się rozprzestrzenić. I teraz co? Ręka w nocniku, tak? Jak to się mówi. Że ktoś się ocknął z ręką w nocniku. Teraz o wszystkich traktowaliśmy jak podludzi, a teraz oni nie chcą przyjeżdżać nam pomagać? Kto tego chciał, kto do tego doprowadził? Ukraińscy mę- mężowie stanu, jacyś wybitni wodzowie chyba nie. Może w jakimś innym kraju to wszystko wymyślono. Przewidziano, że tak się to potoczy, skończy. Hmm. Ja mam za was myśleć? Bo Niemcy już pomyśleli.